Co? A ty tu? Dziś testing tequili. Z trupią czachą.
I teraz zrób nam prawdziwego Don Padre.
To, to będziesz ty <laughs> dziś.
Jezu, nie mów tak. Nie mów tak.
Zezgonujesz wcześniej.
Ale nie, bo...
Złota tequila.
Rudy jak jest? Jest kurwa. E, e, Ave Maria.
Dziś w Warszawie zawitała wiosna. Kaca brak. Boże, mi jest za gorąco w koszuli. Jest kwiecień. Początek, prawie marzec, powiedziałabym.
Piękny pań, no, jak zwykle. Nie no, Zosia, z tego będzie vlog.
Oczywiście, czyli wasze.
To jest taki Warszawa przerywnik czy coś.
Czyli wasze.
I to jest intro, to jest intro.
Wow, jeszcze Pałac Kultury tu z tyłu chyba widać.
Ej, mogę opowiedzieć teraz żart. Przychodzi ślimak do lekarza. Lekarz się go pyta, co panu dolega. Ważne, miał na, ma na sobie śledzia. Ślimak się ogląda w jedną, w drugą, nikogo nie ma. Okej, może mówić. Panie doktorze, chyba ktoś mnie śledzi.
Słabe, ale zaśmiejmy się. Jesteśmy. I nie mamy gdzie siedzieć. To jest pojednanie. Znaczy, jak to się mówi?
Pojedynek.
Pojedynek.
Który serial z udziałem Claire Dunne, Dunn, Damiana Lewisa zdobył cztery nagrody Emmy w dwa tysiące dwunastym roku i jest jedyny, jednym z ulubionych seriali Baracka Obamy?
Ej, bo Maciek nie umie czytać, to jest jedyny problem.
Homeland.
Fucking on the street. No to jeszcze raz.
Wygrałem. Homeland.
Homeland, wygrałeś! Woo! Bolą mnie nóżki.
Siema.
Tak. Dojechałam do Tilburga z Warszawy, więc jestem teraz y, tutaj, w norce Maciusia. Zapowiada się cudowny dzień. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. Maciek mieszka przed kolejami.
Nie mów tak, no.
No, widać to. <laughs> Obiadek na słonku.
Obiadek na słonku.
Mogłoby się wydawać, że Maćkowi jest zimno, ale jest naprawdę bardzo ciepło.
Chcę pokaż rysunek. Ale tak daj największego zooma.
No już. Tata Marii uważa, że się zbyt mocno ubierasz. Masz coś na swoje usprawiedliwienie?
Nie. Mam chore zatoki.
To jest prawda. Maciuś przygotował na dzisiejszy obiad cashewnut'a. Jeśli nie wiesz co to, to idź do tuktuka. Do tuktuka restauracji, nie do, wiesz, środku lokomocji.
Co?
No tuk-tuk, środek lokomocji.
<laughs> Zosia jest dzisiaj cięta. Nie można mówić, że robisz kaszunata, bo to tak jakby powiedzieć, robisz orzechy włoskie. Ale my tak mówimy, co?
No tak się nazywa danie.
Nie, chyba się nazywa jakiś pewnie chicken cashew nut czy coś.
Wkleję tutaj screena. To mój ulu- nowy ulubiony bidon.
Opa.
Mamy własne kino. What? Mam buty pod kolor.
Zobacz fajnie.
What?
Nie, fajnie tu.
Mega.
Cieplutko.
Super to robisz.
O, o, o nie. Dałam ci niestety rożek, który jest złamany.
No ładnie. Massimo Gelato, najlepsze lody w Amsterdamie.
Uważam, że Massimo Gelato powinno cię zasponsorować.
Zapraszamy do naszej koleżanki. Oj, tutaj widać mój rożek, który ma dziurkę. <laughs> Normalnie tak nie jest, nie martwcie się. Właśnie przyszła kolejka, a Marianka uciekła, bo zaczęła jej lecieć krew z nosa. To jest okej. I co?
It's one of my first weeks.
Byłyśmy z Marią na lodach. Marianka pracuje teraz w lodziarni, więc musiałyśmy wesprzeć ją oraz e, jej karierę. A teraz idę do Marii oglądać Love is Blind. Udajemy, że jest wieczór. Ubrałam się w cozy outfit i idziemy sobie troszeczkę pooglądać. No bo lekcje dziś zostały odwołane, więc trzeba skorzystać. Od razu mamy noc. O.
Jest ciemno.
<laughs> Jest już ciemno, ale...
Wszystko się stało naraz. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, czytałam sobie super książkę. Jutro wstaję na ósmą, co prawda, ale Maria napisała do mnie, czy chcę wyjść na drinki, więc wychodzę właśnie na drinki. Bye! Dobra.
Zawsze po tym jednym piwku. Może ci muszę kupić drugie. Te dziewczyny bardzo myślały, że robię im zdjęcie.
Czas na jogę. Jest jedenasta trzydzieści rano, w sensie bliżej jedenastej. Byłam na lekcji, teraz idę na jogę, jest piękny dzień, więc później idziemy z dziewczynami na kawkę.
Oznacza członka, ro, członka rodu Mariuszów.
O, to dosłownie. Nie, dosłownie!
Dosłownie.
Zofia znaczy mądra i piękna.
O, osoba należąca do Marii. Marianna, dosłownie tak
Ale dlaczego ty jesteś tylko kimś od kogoś?
No nie wiem. Dos...
Weszłaś na Onet kobieta?
Nie, wyszło dosłownie na dwa pierwsze zdania. I to są Mariuszów i Marii.
Super.
Moje pochodzi od hebrajskiego napawać radością.
O, tak, to prawda!